Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mnie na kanale. Dzisiaj mamy Red Ball cztery, pierwszy odcinek o sympatycznej kulce. Eee, właśnie o tym będzie się gra jakby głównie skupiała. Przy okazji dzisiejszy odcinek to jest też rozpoczęcie daily do końca miesiąca, czyli przez najbliższe sześć dni będziemy na kanale wrzucać codziennie pełnometrażowe odcinki poza shortsami. Jeżeli się z tego cieszysz, koniecznie zostaw łapę w górę, a jeżeli jesteś nowy, to zasubskrybuj kanał. A tymczasem oglądamy intro i chyba już skończyło się to intro. No więc właśnie, ogólnie gram klasycznie, jeżeli chodzi o gry mobilne, bo to jest gra e, mobilna, gram e, na emulatorze, e, konkretnie na Noxie, jeżeli ktoś by pytał. Dlatego jeżeli widzicie jakieś tutaj strzałki czy coś, to wszystko oznacza, że mam zbindowane klawisze. Dobra, mamy tutaj pierwszy poziom. Generalnie jest to gra taka zręcznościowa, a że na takie gry ostatnio mam mood, no to stwierdziłem, że czemu by właśnie e, nie zagrać sobie. Jest to taka dość prosta gierka, swego czasu nagrywałem Ślimaka Boba. <laughs> To jest coś dokładnie podobnego. Jest to bardzo przyjemne. Dobra, tutaj naszego oponenta miażdżymy. I przechodzimy tutaj, o, proszę bardzo, mamy checkpoint. Uwaga, gwiazdka zdobyta. Pewnie, że zdobyta. Ojejku, tutaj... Czy ja tutaj... A, już myślałem, że tutaj skiepściłem, ale nie jest git. Dobra, już mamy level trzeci, aha, to od razu levele przechodzimy. Ej, to przyjemnie. O nie! To przyjemnie, musimy uważać na tego, tego. Możemy na niego skoczyć? No sprawdźmy. Możemy, tak, tak to działa. Dobra, spoko. Uwaga. Hmm, i teraz ja pewnie muszę coś z tą skałą tu zrobić, tak myślę. Przepchać ją? Nie. Co my tu musimy zrobić? Aha, już chyba wiem. Czekajcie. Ja tutaj coś zostawiłem? O nie! <laughs> Nie wiedziałem, że tak to działa. Halo, nie wiedziałem, że nie możemy do wody wejść. Okej, ja tutaj powinienem... O nie, gwiazdkę straciliśmy. Ja tutaj powinienem chyba przepchać tę te, te, te skałę tutaj. Dobra. Tego tutaj zniszczymy. A może i nie. Ej, kurka wodna. A weźmy na razie tak. O, czekajcie. I rozpędzimy się razem z tym. O, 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 o! Tak jest, udało się. Tylko że mnie to nie zmiażdżyło, halo. <laughs> Dobra. I uwaga, udało się, mamy checkpoint. Tak myślałem, nie byłem pewien, czy tak zadziała tej grawitacja. Co prawda straciliśmy, ojejku, tam jedną gwiazdkę, z tego co pamiętam, ale już trudno się mówi. Nie można mieć wszystkiego w życiu, co nie? Dobra, o ile mnie pamięć nie myli, to muszę to strącić, ale spróbujemy tam skoczyć bezpośrednio. Damy radę? Chyba nie damy rady. Dobra, nie no, musimy dać radę. Może rozpędźmy się po prostu z tej górki. O, uwaga, rozpędzamy się. Trzymamy się, zapinamy pasy. Uwaga, mamy to. I dostaliśmy jakiś achievement normalnie. Swoją drogą, wyskoczyła mi sam, na samym początku tej gry reklama i się bałem, że będą co chwilę te reklamy, ale nie, nie jest źle. Dobra, przesuńmy sobie ten wózek tutaj, w ten właśnie sposób. Też się rozpędzę z górki, bo czemu by nie? Kto mi zabroni? Uwaga.
E, za późno, za późno widzowie, zdecydowanie. Nie, nie, nie. A mo-, albo może... Nie, dobra, już wiem. Musimy ten wózek tutaj sobie przyprowadzić. O, i teraz na niego wskoczyć, uwaga. O, i teraz on powinien jakoś zostać nie popchany. Albo może stąd powinniśmy skoczyć, nie wiem, czekajcie. Rozpędzam się. No i ojejku, udało się. <laughs> Mamy tutaj przeciwnika naszego. No i jedna gwiazdka, hop, druga hop. I trzecia hop. Ej, ta gra jest bardzo przyjemna, naprawdę. Fajnie się bawię. Sterowanie jest dość takie też przyjemne. Nie jest jakieś toporne, jak na wielu tych platformówkach. Wynocha, gościu. Dobra. Kolejny achievement odblokowaliśmy. Tym razem za tutaj przygwożdżenie naszego przeciwnika. Muszę z tego co widzę tutaj przepchać naszą skrzyneczkę elegancko. No i co? I wskaku-, ojejku, i wskakujemy dalej. Zaczynamy kolejny poziom. Nie zdążyłem wyłączyć reklamy. <laughs> Już spadłem. Najgorzej na świecie. Nie. Dobra, mamy dwa życia. Skupmy się. Za późno wyskakuję. Powinniśmy... O, właśnie, zrobić to w taki sposób. Nie. Najgorzej. Jeszcze raz. Ostatnie życie mamy, więc musimy uważać. Dobra. Teraz delikatnie, delikatnie. Nie, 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 nie za dużo, nie za dużo. I hop. I hop, i mamy to. Dobra, weźmy tutaj tego, przygwoźdźmy znowu. Będziemy musieli chyba skakać po tej skale. Uwaga. Aj. Dobra, jesteśmy, jesteśmy. I kolejny checkpoint zaliczony. Czy ja to... Nie wiem, to wygląda tak, jakby miało zaraz spaść, ale sprawdźmy. Ojejku! <laughs> I tak to wyglądało. Dobra. Mamy game over, ale odblokowaliśmy pięć poziomów. No to zacznijmy od piątego. Musimy obejrzeć reklamę z tego co widzę. No to obejrzyjmy, niech stracę. No i dobra, lecimy z piątym poziomem. Musiałem obejrzeć reklamę, ale czego to się nie robi dla widzów. Mamy znowu pięć żyć, więc zaczynamy od poziomu piątego. No nie! Nie możemy tak łatwo tracić tych serduszek, bo szybko spadniemy. Uwaga. Dobra. I teraz spokojnie, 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 spokojnie. Uwaga, hop, hop. No i pięknie. Dobra, tu już wiemy co robić. To nie jest może za prosto. No nie. Kurczę, powinniśmy trochę bardziej popchać to. Nie! Jejku! Uff, uff. Normalnie. Dobra, spróbujemy się rozpędzić stąd. Może się uda. I nie, <laughs> nie udało się. Najgorzej na świecie. Dobra, przepnijmy to trochę. Jeszcze raz. Tak trochę musimy może razem z tym to płynąć. Nie, niestety nie. Dobra, jeszcze raz. Uwaga, uwaga, uwaga. Trochę dalej popłynęło, tak. No i teraz musimy na to wskoczyć jakoś. Dobra, widzowie, trzymajcie kciuki. Uwaga. Jest! Mamy to. No i teraz tutaj ten poziom, na którym skończyliśmy. Tak. Elegancko.
No i fajnie. Dobra, kolejny poziom. Poziom szósty. Nawet niezłe tempo mamy, jak na moje tej umiejętności zręcznościowe. Nie wiem, jak tego pokonać. Też na niego skoczyć? Spróbujmy. Uwaga! Nie, jednak nie. <laughs> To był zły pomysł. Ucieczka. Ucieczka szybka. Kurczę, czy ruszyć po, tą, po tę gwiazdkę? Nie, nie mamy czasu na to, słuchajcie. Nie mamy czasu na ruszanie gwiazdek. Oj. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, strącając to. Powiedzmy, że tak. O, czy ja podskoczę tutaj? Wydaje mi się, że musimy z tej poprzedniej platformy spróbować. W sensie z tej. Albo, albo i nie. No nie wiem, spróbujmy. Nie, jednak nie. Z tej? Ojejku, nie! <laughs> Najgorzej. Najgorzej na świecie, słuchajcie. Dobra, no to spróbujmy. Nie wiem, chyba może muszę jakoś bardziej... Nie, dobra, nieważne. Nieważne. Tak, tak. Stąd muszę? Kurka wodna, mamy jedno życie tylko. Dobra, spróbujmy. Nie, jednak nie. Jednak nie, słuchajcie. Dobra, kolejna gwiazdka. Zbieram. Nie! Ej, mogę mu tego, shielda mogę mu zdjąć. Spoko całkiem. Dobra, uwaga. No i spoko. Winda. Ja w ogóle nie spodziewałem się, że mogę mu shielda zdjąć. Myślałem, że to będzie działało tak jak ostatnio, że po prostu nic się nie stanie. Jejku, ja powinienem to na bank na tę platformę zrzucić, w sensie na ten mostek. Uwaga. O, udało się, udało się! Mam, mam. Teraz jak zrzucić tę skrzynię? Chyba że z tej skrzyni może jakoś się uda mi wybić. Uwaga. Próbuję. Jest, mam to. <laughs> Udało się. Rzutem na taśmę, ale się udało. Dobra, zbieramy kolejne gwiazdki. O nie! A się rozpędziłem z tym wózkiem. Odblokowaliśmy achievement przy okazji. <laughs> Ta gra jest naprawdę brutalna. Dobra, uwaga. Kurczę, muszę tutaj się rozpędzić. Muszę się rozpędzić chyba stąd. I... Nie, jeszcze za szybko. Albo może ten wózek przepcham. O ile dam radę go już przepchać. Nie, powinienem. Bardziej tutaj. Muszę, pewnie muszę załadować na ten wózek tę skrzynię. Tak obstawiam. I podjechać z nim. Uwaga. Dobra, mamy to. I załadujmy od razu skrzynię na wózek. I lecimy po koniec poziomu. Uwaga. No i mamy to.